Zadanie siódme. Mamy listę studentów oraz oceny, jakie dostali ci studenci. No i teraz mamy uzupełnić kratki w kolumnie G i pierwsza kratka ma nam powiedzieć, ile studentów nie zdało. Nie zdali ci studenci, którzy dostali ocenę dwa, tak, czyli ocenę niedostateczną. I do tego wykorzystamy funkcję licz jeżeli, czyli uruchamiamy sobie kreator funkcji i ta funkcja licz jeżeli, ona jest w kategorii matematyka. Znajdujemy sobie funkcję licz jeżeli i ta funkcja zawiera dwa parametry: zakres i kryteria. Zakres to jest, to są te kratki, które będziemy przeszukiwać. Ponieważ oceny znajdują się w kolumnie C, a więc y, zakres sobie zaznaczamy myszką od C trzy do C dwadzieścia trzy. Tak, jak tak sobie myszką zaznaczymy, zaznaczymy, to ten zakres tutaj się pojawi. Dobrze, zakres już mamy. A jakie będzie kryterium? Pytanie było o te osoby, które dostały dwójkę, tak? Które nie zdają. Ponieważ zakres to jest po prostu liczba, więc wystarczy wpisać tą liczbę dwa. Tak? Tutaj w kryteria wpisujemy dwa. Czyli program przeszuka kratki od C trzy do C dwadzieścia trzy i policzy, ile kratek zawiera liczbę dwa. Wciskamy OK i pojawiła się liczba trzy, to znaczy, że trzech studentów nie zdało, tak? Trzech studentów dostało dwójkę. Dobrze, teraz sprawdzimy, ile studentów zdało. Klikamy na kratkę G dwanaście, włączamy kreator, kategoria matematyka, funkcja licz jeżeli.
Zakres będzie ten sam, tak? Bo oceny są wciąż w tym samym miejscu, czyli od C trzy do C dwadzieścia trzy sobie myszką możemy zaznaczyć. Natomiast kryterium się trochę zmieni. Interesują nas oceny powyżej dwójki, czyli musimy wpisać, tym razem musimy użyć cudzysłowia, taki warunek. Większy niż dwa, ale w cudzysłowie. Czyli program policzy, ile jest ludzi, którzy mają ocenę większą niż dwójkę. No i zatwierdzam przyciskiem OK. I takich ludzi jest osiemnaście, powinno wyjść. Ile piątek? No to jest bardzo łatwe, bo robi się tak samo, jak robiliśmy, ile było dwójek, prawda? Czyli tu już właściwie nie trzeba chyba tłumaczyć tego, bo to wygląda po prostu tak. Licz jeżeli kryterium będzie po prostu piątka. No dobrze, teraz policzymy, ile osób dostało trójkę lub czwórkę. Jak to zrobić? Zrobimy w ten sposób, że policzymy, ile osób dostało trójkę, policzymy, ile osób dostało czwórkę i dodamy tę liczbę. A więc możemy to zrobić na przykład w ten sposób. Ustawiamy się w kratce G szesnaście, uruchamiamy funkcję suma, tak, zwykła suma. I teraz tak, jako pierwszy parametr damy funkcję licz jeżeli, która policzy, ile jest trójek, tak? Czyli sobie możemy kliknąć na to fx, znaleźć funkcję licz jeżeli Zakres oczywiście taki jak zawsze. Kryterium trzy, tak? Bo interesują nas osoby, które dostały trójkę. I teraz nie klikam OK, tylko klikam wstecz. Tak, już mam pierwszy parametr. Tak, licz jeżeli, liczący ile jest trójek. Drugi parametr mogę zrobić na dwa sposoby. Albo znowu kliknąć na F X i wybrać funkcję licz jeżeli, ale właściwie to łatwiej będzie po prostu skopiować sobie ten pierwszy parametr i wkleić go do tej drugiej kratki, bo wystarczy tylko zmienić zamiast trzy tam wstawić cztery, tak? Więc po prostu łatwiej będzie zrobić kopiuj wklej.
Tak dalej, tak dalej.
Nie, nie i tak dalej, ponieważ to już koniec właściwie jest, bo interesują nas tylko osoby, które mają trzy i te osoby, które mają cztery, tak? Więc już dalej nie musimy niczego liczyć, tak? Więc tylko dwa parametry będą. Wciskamy OK i mamy wynik. U mnie wyszło jedenaście, więc powinno być jedenaście. Tak, koniec. W kolejnym zadaniu mamy tabelkę oraz polecenie. To polecenie tutaj trochę brzydko wygląda, więc możemy zrobić w ten sposób, że klikając na kratkę A dwa, prawym przyciskiem myszy wybrać domyślnie. No dobrze, mamy tabelkę. Są osoby, mężczyźni i kobiety oraz jest podane, ile dana osoba wyprodukowała, nie wiadomo co, ale coś tam wyprodukowała. No i teraz mamy podać taki jakby ranking, tak? Ile wyprodukowali mężczyźni, a ile wyprodukowali kobiety. W tym celu klikamy na kratkę I dziewięć, I dziewięć, włączamy kreator funkcji i w kategorii matematyka wybieramy funkcję suma jeżeli.
Ona jest dosyć podobna do funkcji licz jeżeli. Różnica polega na tym, że ona nie liczy, ile kratek spełnia dany warunek, ale jeśli dana kratka spełnia warunek, to dodaje wartość z tej kratki. Poza tym zakres może być, zakres sprawdzania może być inny niż zakres sumowania. I tak jest właśnie w tym zadaniu. Bo zobaczcie, zakres sprawdzania to będzie płeć, tak? Bo rozróżniamy mężczyzn i kobiety. Tak? Czyli zakres sprawdzania to będzie, myszką sobie zaznaczamy od C siedem do C czternaście. Tak? To jest nasz zakres. Myszką możemy zaznaczyć. C siedem dwukropek C czternaście. Tak, bo tam jest płeć. Teraz tak, jakie będzie kryterium? E, na razie mówimy o mężczyznach, a więc kryterium będzie M. W cudzysłowie trzeba dać. M w cudzysłowie. W cudzysłowiu. Natomiast zakres sumowania to sp- sprawdzamy, ile ci mężczyźni wyprodukowali, tak? Czyli to będzie e, kratka od D siedem do D czternaście. Sobie zaznaczamy myszką. Tak, czyli w tym przypadku akurat zakres sprawdzania jest inny niż zakres sumowania. Tak? To nie jest reguła. Czasami może być to zakres sumowania i sprawdzania może być czasami taki sam. Ale tutaj tak akurat nie jest. No i zatwierdzam przyciskiem OK. I mam informację, że mężczyźni wyprodukowali dwadzieścia w sumie, tak? I to się nawet zgadza, tak? Bo jak sumujemy sobie kratki, gdzie mężczyźni wyprodukowali, to ta suma wyjdzie dwadzieścia. dwa plus cztery plus pięć plus pięć plus cztery powinno wyjść dwadzieścia. dziesięć. Produkcja kobiet, no to analogicznie, tak? Funkcja suma jeżeli.
Właściwie wszystko będzie tak samo, ale zamiast M będzie K. Tak, czyli zakres to jest kratka C siedem do C czternaście, kryteria K, a zakres sumowania to myszką sobie zaznaczyć można D siedem do D czternaście.
Tak. No to tak, no to tak nie wygląda, no super wygląda. Ale napisała, że to
Dobrze, kolejne zadania, czyli dziewiąte zrobicie samodzielnie. Dziewiąte jest bardzo podobne do ósmego. Zresztą dziesiąte też jest podobne. Natomiast jeśli chodzi o tą kratkę w dziesiątym zadaniu, to nie musicie tego robić, chyba że ktoś chce na plusa sobie zrobić, bo to jest dosyć trudne. Tak, to ostatnie. Tak, czyli to ostatnia kratka w dziesiątym to jest dla ochotników na plusa.